Przemeblowanie robię, poczekaj.
Gdzie ja się kurwa zrespiłem? Nie mogę wyjść.
Dobra, niech będzie tak, tak będzie w porządku.
Ta.
O, i teraz to fajnie wygląda, kurwa, ile przestrzeni nagle, chłopaki. O kurwa, jak elegancko, tej.
Teraz.
Ewentualnie możemy...
Dobra, panowie. Teraz to w ogóle jest przestrzeni. <laughs> O kurwa.
Aha, to jest wyjście.
Mucha, mucha. No mucha.
Mucha, mucha.
Mucha mi złą zabrała. Dawaj.
Zdychaj, kurwa.
Zdechła.
Czemu na mnie, kurwa?
Dobrze! No. O kurwo!
O.
Mam te słowa.
Nie oddam ci tego.
Nie no, dajcie mu go.
Jest!
Jebany.
<laughs>
Czemu prądu nie ma?
Właśnie nie wiem.
Aparatusa jeszcze nie wziąłem.
Ja nie wiem, czy ja przez przypadek nie włączyłem.
O! Chłopie, takich dźwięków, jakie tam były, ja nie słyszałem jeszcze nigdy w tej grze. Ja tam nigdy więcej nie wracam samemu.
Pizdu.
Wieżyczka. Jest?
Chyba nie ma.
Chuj będzie.
O pierdolę.
O ja pierdolę. Pierdalaj. No mam coś niby. Chłopaki, zabiłem skurwysyna dużego. Kurwa.
Sprawa wygląda w ten sposób. Filip spadł.
Przyjąłem. O, tam skrapik.
Łuki! Czekaj, już wracamy. O, tu, Grzesiu, tu. Co, bierzemy go, nie?
Ja pierdolę.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Nie, nie mam sprinta, kurwa. Kurwa, nie. Ej, dobrze, dobrze. Kurwa, to jest taki łeb, chłopie. W pizdę.
Dawaj, dawaj.
Jest lekka pizdeczka.
Co się stało z Grzesiem?
Tutaj chodzi głównie o turet. Dawaj, dawaj.
Nie.
Ale cię opierdoli.
Ej! Otwórz to!
Co się tam odpierdalało?
To musi być szybka akcja, bo nie ma czasu.
<laughs> Ja pierdolę.
Jezu, serio. <laughs> Słuchaj, jest przejebane. Dobra, nie, wiesz co, pierdalamy, idziemy stąd. Gabryś, kurwa, co my teraz zrobimy?
Czekaj się.
A ty poszedłeś dalej, czy co?
Jest ten pokój taki duży, dojebany.
Aha, ten taki unlucky. Ja pierdolę, nie wytrzymam.
Tak, no.
Co? O kurwa!
Nie mieliśmy tutaj, że jebać offense?
Offense jest najlepszą mapą moim zdaniem.
Co ty gadujesz?
Najgorszą kurwa.
Podstawowych jest najlepsza.
<laughs>
Mano, dobra. Nie pierdol. A, dobra, gabryś się wyjebał.
Kurczę, no Grzesiu niby żyje dalej. Oj, Grzesiek. Biegnij ile sił.
Gdzie jestem?
Pierdalaj.
Ale złom mi zniknął w ogóle. <laughs> Nie wiem.
Jak zniknął?
Albo czekaj, może gdzieś... Chuj, nie wiem.
Ty, nie za długo strzela?
Chyba 300, chyba 360.
Ty, ona da?
Ała! Co za śmieć!
O, przestała.
Cześć, dodał już? No.
<laughs> Przestała chyba strzelać. Nie wiem z jakiego powodu.
Ryndyndyń powiedział, a, śmieć jebani.
Ja nic nie zrobiłem.
Aparatu.
Ryn.
Gdzie ty jesteś? O, Bracken.
Jak to Bracken?
No Bracken jest. <laughs>
Znowu tego zajebałeś.
Nieprawda. Tak samo jak zawsze? Nie, nie. Wina wieżyczki była zbugowana, bo ona nie powinna tak długo strzelać.
Coś tam wieżyczka.
Tu coś mam, panowie. O, Gabryś. Spokojnie, to nie wieżyczka.
Jak mnie prowadzisz do wieżyczki.
Nie, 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 spokojnie. Ja idę pierwszy.
O kurwa, ale ominąłeś skrapu.
O nie, znowu.
Który się zajebał?
Nie, jeszcze podatek. Halo, chyba.
Obydwoje w wodzie wylądowali.
<laughs> I podatek będzie już, to wystarczy.
Ryndyndyń powiedział, a, wina Łukiego.
<laughs>
Ja pierdolę, ale...
Ryndyndyń powiedział, a, zrzucił mnie.
To wszystko mi...
Ryndyndyń powiedział, a, mam nagrane.
Czekam na materiał.
Serio, ty jesteś zjebem, Łuki.
<laughs>
Nie no, kurwa, ale Łuki, co ja ci zrobiłem?
Trolujesz jak nikt.
Czemu mnie też zrzuciłeś, kurwa?
Przepraszam za moje czyny, też mam to nagrane. Mam nagrane, byłem tą barierką.
<laughs>
<laughs> No nie, znowu. <laughs> Wiem, co próbowałeś. I co, trzeba wrócić tędy.
Co?
Przepraszam.
Muszę nie startować jeszcze.
Dzień dobry. Siema.
A, siema.
No.
Siema.
Siema.